No niestety dla Celiny powstanie to jest bardzo trudny moment w jej historii. No mogę jedynie zdradzić, że z Borysem Szycem mamy dosyć brutalną historię. Jego postać tak skrajnie różni się od mojej postaci. Oczywiście on jest moim wrogiem, do tego jeszcze jego zapędy w moją stronę są bardzo dziwne. Celina jest wyrwana w pewnym momencie z planu. Nie może wypełnić swojej roli, jaka zostaje jej przypisana na początku. Ona przez większość powstania albo się ukrywa, albo jest ranna i dzieją się z nią przeróżne rzeczy. Jest bardzo źle, ona przeżywa rozstanie, a potem co się dzieje z nią, gdzie jest przetrzymywana. Wszyscy myślą, że ona zginęła. Ona sama nie wie, czy z tego wyjdzie. Tak naprawdę w pewnym momencie ona już się poddaje i zdaje sobie sprawę z tego, że może zginąć, że to już są jej ostatnie chwile. Ona przeżywa istne piekło w tej transzy.